A, pomocy! A, pomocy! Pomocy!
To.
Pomocy!
To może być. Gdzie jest... Co tu się stało? Co się stało z naszym domem? Gdzie jest Michał? Ale to... Najbardziej ciekawi mnie to, kto to w ogóle... Co to za portal? To... Kto to tak krzyczy?
Pomocy!
Au.
Pomocy!
Co się stało? Kim jesteś?
Ja jestem wilkiem. Pomóż mi.
No, w sumie po moim domu zostały mi tylko jakieś ruiny i deska, no to... Czekaj, przesuń się troszkę.
Nie, dziękuję.
Proszę. Ale może wiesz, co się stało z moim bratem?
Nie. A, kosmici przylecieli.
Nie?
Zabrali go do naszego czegoś portalu jakiegoś.
No to... Czekaj, czekaj. Zabrali go do tego portalu?
Do tego portalu go zabrali.
Tego?
Tak.
A pójdziesz ze mną?
Tak.
Ja tak szczerze mówiąc, to trochę sam to pogłażdżę cię.
Na 3,
O, 3, 4.
4.
Mhm. O kurczę.